Jak się mano, z tej strony, ale dzisiaj gram w grę niedostępną dla Polski, ponieważ właśnie to jest Squad Busters. Trochę cisza. Ta gra jest fajna, tylko nie taka łatwa. Wydaje się łatwa, ale nie jest aż tak bardzo, jak ja myślałem. O, ciekawe. Dobra. Drzewo. Oczywiście ja już przeszedłem tutorial. Fajne to jest. Fajny ten podwójny szał. A kolejne El Primosy. Dobra, zbieram. Dobra, walczę z nim. Muszę się podleczyć.
Nine players remaining.
Nie wiem, czy te one się chyba mogą leczyć, ale chyba tak.
Players remaining. Seven players remaining.
Początkowo to chyba każdy jest sezonową w tej nowej grze, ale... No ale nie wiem, czy tak się da w ogóle nazwać. Fuzję dostałem, super. To jest to. Kurde, ktoś się zbliża.
Players remaining.
Dobra, zebrałem gemy. Więcej gemów.
2 minutes left.
O, dobra. Teraz tutaj. No, dobra, zbieram. Teraz to. Zostaw mnie!
Dobra. No teraz lecę do skrzyni.
Final stretch. Barbarian. Gem mine open. Four players remaining.
Udało się. Ten prawy pierwszy. Nie no, to najlepsza osoba mnie bije. O. Nie! Zostaw mnie! Nie no, ona chyba będzie... Ona wygra na pewno. Nieważne jak będę się starał, to ona wygra. No i ona wygra. Ona jest za silna jest nawet. Ona jest dla mnie za silna od niej nawet. No i trzecie. Uda się zająć trzecie miejsce.
You finished third. Podium.
<coughs> Dobra. Jeszcze jakaś skrzynia jest. Zwykła, bardzo duża skrzynia. 9 El Primosów. Czas ulepszyć.
Evolution. Classic.
Będziesz posunąć czwarty. Kiedy się zdobywa poziom drugi? O, okej. Wiesz, jak księga jakaś jest. Nie odbierz nagrody.
Character.
Goblinek. Dobra. Zagraj sobie jeszcze jedną rundę. Bo gra fajna, tylko że rundy trwają długo, 4 minuty. W porównaniu do Brawl Stars trwa jakieś 2 minuty, 2:30. Jeśli na napadzie. Dobra. Znaczy do El Primosa. No El Primosie, dawaj! O. Siema szkieletony z Clash Royale. Wkurzacie mnie. Oj, o, już mam dwa gemy. Jakim cudem? A, tu się te gemy nawet zdobywa. Aha, tu się gemy nawet zdobywa z tych. Ze szkieletonów. Kolejnego El Primosa. I to skrzynię. Jest dużo gemów.
Dobra, zbieram. Niestety skrzynia kosztuje 5 coinów. Szóste miejsce, ale to powinno się zaraz zmienić. Kurde, dobra, wezmę goblina tym razem.
9 players remaining.
Niestety nie mogę tego ściąć. Dobra. Biorę to. Nie, ja uciekam od tego golema, on jest dla mnie za silny. Widzę, że tutaj ten... No, nie wiem, jak się nazywał, ale to jest jakaś postać z Clash Royale.
8 players 7 players remaining.
Colta wezmę. 34 gemy. 38 gemów, drugie miejsce. 42 gemy. No i mamy kolejną postać Mecho Grigera. To teraz boosta. Ej, co się tu dzieje? Ale duże rzeczy tu się dzieje. Dużo, za dużo. Za dużo tu jest dla mnie. O, tu są gemy. Zbieram je. Dobra. O nie! Dobra, uciekam przez niego. Nie uciekaj! Chyba się zmęczył. Próbuję kogoś rozwalić, ale ten typ mi przeszkodził. Niestety. Piąte miejsce. Najsłabsze to zająłem chyba czwarte, póki co. Czy z nim? No nie! Kolejny! Znowu ten debil.
Final stretch. Gem mine open.
El Primo. Ile teraz gemów zebrałem naraz. Colta. Uciekam. Kolejne gemy. O. Gemy tu są.
30 seconds left.
Dobra, bomba. A teraz dodatkowy atak. Trzecie miejsce. Może mam szansę na drugie miejsce. Chcę te brawlery rozwalać. One mi mnóstwo gemów dają.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
No i mamy trzecie miejsce. Ja mam trzecie miejsce. Dobra. Być może będzie level drugi.
You finished third. Outstanding.
Passa tu jest nawet. No, mam jeszcze skrzynkę, rzadka. Ale to jest mała, zwykła, rzadka skrzynia. Co to jest? Medyk. Nie wiem, co to jest. O. Zwykła skrzynia. No i super. Greg. Oddział. Mogę być Grega. Lepszam go. No i mamy dwa gwiazdki na nim. To jest, no, prawie drugi level. Harlów nie ma. Chyba ogólnie nikt nie ma. Jest nawet język. Ile jest języków? Aha. Jeszcze co tutaj coś jest? 200 coinów. Jeszcze odebranie nagrody. Bilet skrzyni. Ta gra nie jest dostępna oczywiście dla Polski, ponieważ jest dostępna na pewno w Kanadzie, w Finlandii, USA i w Danii. I chyba w Norwegii jeszcze. Ale nie wiem, w jakich dokładnie państwach jest dostępna. Wiem, że w tych państwach na pewno. Dobra, ale to koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. A jak to tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja już się żegnam. Pa, bye. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.